Myslenice iTV. Wasza telewizja internetowa.
Dzisiaj podsumowanie aż trzech projektów prowadzonych w 2022 roku przez Stowarzyszenie Raciechowice 2005.
No to drodzy Państwo, ja mam takie pytanie. Część z Was już wie, co to za projekty, ale ja, Ewelino, zapytam. Co to za projekty?
To bardzo ważne projekty, ponieważ wzięli w nim udział wasi dziadkowie, babcie, wy, najmłodsi uczestnicy projektów oraz mieszkańcy gminy Raciechowice.
Ważną częścią polityki senioralnej jest wspieranie szeroko pojętej aktywności osób starszych. Działania w tym obszarze realizowane są w ramach różnorakich programów. Trzy takie programy zakończyły się właśnie w gminie Raciechowice.
Pierwszy projekt to Mistrz i Uczeń – Międzypokoleniowe Centra Edukacyjne w gminie Raciechowice z dotacją z Ministerstwa Edukacji i Nauki.
Owoce kilkumiesięcznej pracy mogliśmy podziwiać w sali OSP w Czasławiu, gdzie odbyło się świąteczne podsumowanie projektów realizowanych przez Stowarzyszenie Raciechowice 2005. Jednym z nich był projekt Mistrz i Uczeń – Międzypokoleniowe Centra Edukacyjne w gminie Raciechowice, którego celem było budowanie społecznych więzi i rozwijanie międzypokoleniowych relacji.
Mistrz i Uczeń, Międzypokoleniowe Centra Edukacyjne w gminie Raciechowice. Był to projekt, który Stowarzyszenie Raciechowice 2005 realizowało w niespełna dwóch ostatnich miesiącach 2022 roku. Projekt kierowany był do dzieci w wieku przedszkolnym, a także do ich rodziców i do babć i dziadków. Polegał on na tym, że w 6 przedszkolach działających na terenie gminy Raciechowice powstały międzypokoleniowe właśnie centra edukacyjne i tam spotkały się dzieci, dziadkowie, rodzice i robili różne, różne ciekawe rzeczy. Od zajęć muzycznych, przez warsztaty rękodzielnicze, przez warsztaty teatralne, a także takie spotkania, które pozwalały na wymianę wiedzy i umiejętności. Były to tak zwane siłownie pamięci oraz spotkania czytelnicze, chyba najbardziej wzruszające, kiedy to dziadkowie przychodzili do swoich wnuków i czytali im swoje ulubione bajki.
Podczas świątecznego podsumowania mieliśmy okazję wysłuchać występów dzieci ze wszystkich przedszkoli w gminie Raciechowice, które na scenie wystąpiły wraz ze swoimi rodzicami i dziadkami.
Serdecznie witamy wszystkich miłych gości. Chcemy wam dziś sprawić wiele radości. Jeśli się zdarzą pomyłki czasami, to wy nam wybaczcie i pomóżcie brawami. Śnieżne aniołki już przyleciały, I z każdą chmurką zatańczyć chciały, a wtedy padał lekki, leciutki, zaczarowany śnieg. A wtedy padał lekki, leciutki, zaczarowany śnieg.
Skrzypi wóz,
Wielki mróz, wielki mróz na ziemi.
Skrzypi wóz,
Wielki mróz, wielki mróz na ziemi. Hej, królowie jadą, złotą lirę kładą. Hej, kolenda, kolenda. Hej, królowie jadą, złotą lirę kładą. Hej, kolenda, kolenda.
Od wielu lat w stowarzyszeniu wyznajemy taką zasadę, że młodsze pokolenia powinny się uczyć od tych starszych. Dla nas, dla mojego pokolenia, dla pokolenia naszych dzieci, takimi wzorcami, ideałami są właśnie dziadkowie. To od nich uczymy się rzeczy, które często już znikają w przestrzeni kulturalnej czy społecznej. To są wartości, umiejętności, wiedza, często niespisywana nigdzie, która jest bardzo ulotna. My w swoich projektach i w tym w Mistrzu i Uczniu szczególnie chcieliśmy te umiejętności zatrzymać, zachować dla przyszłych pokoleń i dla nas samych oczywiście też.
Jak śnieżek bielusi, co spada w zimie, a ci coś dobra, niech na was płynie. Życie słoneczko najjaśniej świeci, a babci i dziadka proszą małe dzieci. Stajence mały Jezus się narodził i pobożnie swoje małe rączki złożył. Chociaż jest maleńki, błogosławi już wszystkim, którzy zaśpiewają mu. Zaśpiewajmy kolendę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cała ziemia. Zaśpiewajmy kolendę Jezusowi dziś, niech kolęduje z nami cały świat.
No, uważam, tak śledząc do końca wszystkie te projekty, cały ten przebieg, uważam, że jest to bardzo fajne, ponieważ dzieci mogą oprócz czytania też dowiedzieć się różnych rzeczy, prawda? My też uczymy się poniekąd, jak to fajnie wszystko, jak miło jest pracować z takimi dziećmi. One chłoną wiedzę, zadają pytania, jest to dla nich bardzo ciekawe, bo jest to też różnorodne. No i myślę, że jest im to potrzebne przede wszystkim, żeby stykali się i z ludźmi, dowiadywali się różnych rzeczy, mogli też posłuchać bajeczek. No, ja uważam, że był to bardzo fajny i udany projekt.
Idą kolędnicy, wpuśćcie nas do izby. Pięknie zatańczymy, nie zrobimy ciżby.
Gwoździem programu były jasełka w wykonaniu członków Gruszowskiego Międzypokoleniowego Centrum Edukacyjnego.
Powiem szczerze, że pomysł jest wspaniały, należałoby to częściej robić, nie tylko takie jasełka, tylko jeszcze inne imprezy, bo to ludzi wiąże, to ludzie się spotykają i bo innego wyjścia nie ma. Musimy się integrować i spotykać się. I to jest bardzo ważne. Dziękuję dziewczynom, że mnie poprosiły. Staram się jak mogę i cieszę się, że wezmę udział w takiej uroczystości dziecięcej. Odmłodzę się, po prostu się odmłodzę.
Gości serdecznie witamy i na jasełka zapraszamy, abyście cud wielki z radością przeżyli. Opowiemy wam wszystko, jakbyście tam byli. Z górnej krainy tutaj stępujemy, wielką nowinę wszyscy zwiastujemy. Oto na ziemię zejdzie Zbawiciel, obiecany Mesjasz, Chrystus Odkupiciel. Wśród nocy ciemnej gwiazdka jaśnieje, droga wskazuje do Betlejem. A na tej drodze mocno studzeni Józef z Maryją idą zasmuceni.
To jest niesamowity potencjał.
Niezwykle ciekawe rzeczy, ciekawe inicjatywy, głowy pełne pomysłów, zarówno u tych młodszych, jak i u starszych uczestników. To jest właśnie takie ciągłe wymienianie się tym, co umiemy, uczenie się cały czas od siebie.
To jest taka impreza, która pozwala wszystkim dobrze się bawić, wszystkim dobrze się czuć i tak też traktujemy to w gminie. I cieszę się mocno, że w gminie Raciechowice jest takie współdziałanie różnego typu organizacji, organów gminnych również w kwestiach kultywowania tych właśnie tradycji i takiego zadbania o te grupy społeczne, które właśnie wymagają takiego dowartościowywania.
Tego typu projekty to doskonała okazja, aby docenić zarówno rolę, jak i wartość każdej z generacji. Uczymy się bowiem przez całe życie i bez względu na wiek zawsze możemy nauczyć się czegoś nowego od drugiego człowieka.
To ja wam podziękuję i do kapelusza za kolendę jabłuszko składam.
Myslenice iTV. Wasza telewizja internetowa.